Dzień dobry, witamy serdecznie. Zapraszamy na dzisiejszy krótki odcinek poświęcony temu, co dzieje się w trakcie ostatnich kilku dni w wadze ciężkiej, bo dzieje się naprawdę sporo. Witam redaktora Janusza Pinderę.
Witam serdecznie.
Panie Januszu, mamy oficjalnie to, czego się spodziewaliśmy, to, co gdzieś tam wisiało w powietrzu. Będzie rewanż Usyk kontra Dubois. Myślę, że dwa lata temu byśmy w to nie uwierzyli, że, że to się wydarzy tak szybko. Pewnie, że to się w ogóle może nie wydarzyć. To był taki najbardziej prawdopodobny scenariusz wtedy, kiedy komentowaliśmy tę pierwszą walkę spod ringu. Jednak to mamy dziewiętnastego lipca stadion Wembley, więc myślę, że cieszy nas to, że zobaczymy wielką stadionową walkę znów w wadze ciężkiej, bo, bo tego dawno nie było. Jednak te gale w, w Rijadzie, no one są specyficzne, ale tutaj ta brytyjska publiczność podejrzewam, że zrobi swoje i jest takim też kolejnym aspektem, który trzeba wziąć pod uwagę, rozważając szansę Daniela Dubois w tym pojedynku, bo, bo to też trzeba zaznaczyć, że Daniel Dubois jest, jest faktycznie zupełnie innym pięściarzem. No ale to, co zobaczyliśmy też podczas pierwszego spotkania twarzą w twarz, to myślę, że nie pozostawia wątpliwości, że będzie sięgał po różne takie brudne sztuczki, to odepchnięcie Usyka niepotrzebne, to granie cały czas tą pseudo-kontrowersją związaną z tym ciosem poniżej pasa. No tak to się na razie wszystko zaczęło.
Tak, ciekawe jest tylko w tym wszystkim to, że to jest taka, no też kolejna gra, no to jak to Usyk mówi krótko, takie bla, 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 bo to jest taka, takie opowieści. Mnie to się w ogóle nie chce mówić o tym, o tym, czy to był cios prawidłowy, czy nieprawidłowy, bo to naprawdę nie ma większego sensu i Usyk tak podobnie podchodzi. To już jest historia, to jest nowa walka i skończmy o tym wszystkim gadać. Inna sprawa, że sam Dubois, nie mówiąc krótko, czy Usyk o tym tak naprawdę nie mówili. Przede wszystkim tutaj tą rolę wziął na siebie Warren, wziął na siebie Don Charles, co więcej, jeszcze syn Dona Charlesa, który zaczepił przecież Usyka i zaczął z nim dyskusję na temat tego nieprawidłowego ciosu. No, jeżeli już się <laughs> sięga po takie numery. No ale jak pisze się tutaj, prawda, te anglojęzyczne komentarze, to też tak z przymrużeniem oka na to patrzą, mówią, że to było takie walenie w bęben, który nie wydawał głosu. No, także no, właściwie nie ma jakby innego specjalnie punktu zaczepienia, żeby robić we, prawda, wokół tego wielką zadymę, no bo taka jest prawda, no, że facet się tak naprawdę nie to, że dostał zbity, to się poddał przecież wtedy we Wrocławiu. Oczywiście możemy mówić, że się zmienił, no ale tak naprawdę człowiek się nie zmienia, no bo yy, Usyk powiedział krótko po tych konferencjach i po tym, prawda, powiedział, po tym pchnięciu, powiedział, no wszystko jest, zgadza się, no pokonał trzech dobrych zawodników, na pewno jest lepszy, ja też będę lepszy i tutaj chyba miał na myśli to, że yy, jak będzie u niego wszystko dobrze ze zdrowiem, i to, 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 to może być jeszcze lepszy, po prostu jeszcze twardszy, bo on, no bo on twardy był zawsze mentalnie, świetny był psychicznie, ale wydaje mi się, że te właśnie wygrane, dwa nad Joshuą, te dwie wygrane z Fury, dodały mu tak jeszcze nieprawdopodobnej pewności. On zawsze był <laughs> nieprawdopodobnie pewny, ale to jest taka wartość dodana, no bo A do tego mówi, no takie pchnięcie to taka zabawa, no to jest, mówi, to jest przejaw słabości. Ja się z tym zgadzam. No wielokrotnie widziałem. Ja pamiętam, jak Mike Tyson był w swojej najlepszej formie, to mimo że to on się nie, taki, ta, takich numerów nie robił, a w końcówce jak już, prawda, wychodził do Lewisa czy coś, to pamiętamy tę historię, gryzienie tam, ugryzł go w nogę, ta szarpanina. Później opowiadał o tych dzieciach, które mu, prawda, pożre, chociaż Lennox Lewis nie miał dzieci. No tyle, no to głupot było tyle, tyle tym związanych. Natomiast oczywiście nie, myślę, że jest na tyle doświadczony i mądrym człowiekiem, inteligentnym Usyk, że na pewno nie będzie lekceważył Dubois. On widział, że to jest troszkę inny Dubois niż ten, z którym walczył. To jest jeszcze, jeszcze większy, jeszcze potężniejszy, jakoś dziwnie odporny, prawda? Tylko odporny fizycznie, ale czy odporny mentalnie? Tutaj się tej jednej rzeczy nie da się tutaj specjalnie zmienić. I myślę, że to miał na myśli Usyk, mówiąc po tym pchnięciu, że to był wyraz słabości. Dubois pytano o to, dlaczego to zrobił, mówił raczej, że no chce pokazać wszystkim, że po prostu to już jest inna wersja mnie samego, że ja już nie wychodzę, żeby się tam, tylko wychodzę, żeby każdego zniszczyć. No tak, tak trochę głupie tłumaczenie, no ale dobra, nieważne, i tak wszystko będzie się decydowało w ringu. Dla Usyka Londyn, w ogóle Wyspy Brytyjskie to jest miejsce do wygrywania. Wygrał tam Igrzyska Olimpijskie, znokautował tam Tony'ego Bellew, a później rozprawiał się z kolejnymi legendami brytyjskiego boksu. No i teraz przyszła kolej na Dubois. Tylko że mówię, no nic nie trwa wiecznie, no trzydziestoośmioletni Usyk czuje się wspaniale, świetnie, no ale wiadomo, że Dubois ma narzędzia. Ale myślę, że te narzędzia będą funkcjonowały do trzeciej, czwartej, może piątej rundy, a później nastąpi to, co nastąpiło we Wrocławiu, jeżeli oczywiście do tego czasu tych swoich walorów czysto fizycznych Dubois nie zdoła wykorzystać. Natomiast yy, śmiać mi się chciało, jak czytałem to, co Don Charles tam opowiadał, bo przecież byliśmy, widzieliśmy doskonale, że w momencie, kiedy padło to uderzenie uznane przez Pabona, który widział to, to była idea, on był w idealnym punkcie, żeby to wtedy widzieć. Luis Pabon, sędzia ringowy pojedynku, tam nikt nie reagował w taki sposób, że to jest jakaś afera, że tutaj ten, że powinien być wyliczony i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zaczęło się, ta cała historia zaczęła się przecież po tym, jak walka się skończyła, kiedy został poddany i właśnie tam orzeczono nokaut, no bo to było po tym prawym ciosie Mańkuta kolejnym już, którym tak, tak wymęczył Dubois, że ten naprawdę już nie miał ochoty dalej boksować. No i później ta historia zaczęła się i to jest taka historia, która trwa do dzisiaj i jeszcze jest, prawda, wyolbrzymiana, tylko że już jest to nudne, no bo można by zająć się czym innym, bo wydaje mi się, że ta cała przemiana Dubois to jest tutaj zdecydowanie ważniejsza historia niż to, co wydarzyło się tam. Bo tak naprawdę to był facet już skazany przez wielu fachowców na niebyt bokserski. Natomiast on z tego niebytu się naprawdę wydostał w sposób bardzo taki, no, budzący duży szacunek. Bo i ta trudna walka z Millerem, i ta, prawda, walka naprawdę wcale bardzo trudna z Hrgowiczem, taka, taka walka na przełamanie. Jak to się mówi w piłce, słabsza kość pęka tutaj, porozcinany przegrał Hrgowicz. No i później to w jaki sposób zdemolował Joshua, no, który wydawało się, że znowu wszedł na ścieżkę zwycięstw i będzie, prawda, że to Joshua był faworytem przecież w pojedynku z Dubois. No, zapowiada się to, że będzie znowu pana dziewięćdziesiąt parę tysięcy ludzi na stadionie Wembley, że będzie nieprawdopodobna atmosfera i że dziewiętnastego lipca przeżyjemy coś naprawdę wielkiego. Podoba mi się bardzo u Usyka od lat niezmiennie to, że on, trudno powiedzieć, co myśli naprawdę, ale w tych wypowiedziach szanuje swoich rywali. Ma taki styl, który pozwala, może sobie na to pozwolić. Zawsze mówi dobrze o swoich rywalach, a później nie zawsze ich traktuje dobrze. No. Znaczy traktuje solidnie.
Ale też bardzo ciekawe był <laughs> tak, no. W ringu, w ringu ich traktuje zazwyczaj tak samo, ale tutaj bardzo ciekawy był ten motyw, że on był wyraźnie przygotowany na to, że ten temat będzie grany, bo przecież wyciągnął ten stos zdjęć, które no, obrazowały różne faule Daniela Dubois z tego pojedynku i to też trzeba wspomnieć, że tam takich fauli ewidentnych było kilka, jeśli nie kilkanaście, za które nie został ukarany, nie stracił przecież punktu w tamtej walce Daniel Dubois, więc to nie jest tak, że był jakiś jeden kontrowersyjny cios.
Tak. Co więcej, Dubois nawet za ten ewidentny cios poniżej pasa też nie został ukarany, czyli nie było żadnego ostrzeżenia, prawda?
Tak.
Więc to jakby dobrze, tutaj ty dos-, dałem trochę czasu y, Usykowi, ale ciebie też nie karzę za to. No.
I, i to, to muszę powiedzieć, że to były bezcenne obrazki, jak właśnie ten Daniel Dubois tak się zastanawiał, czy to podpisywać, czy nie podpisywać, czy o co w ogóle temu Usykowi chodzi. Ostatecznie podpisał z tego, co przynajmniej e, widziałem. A, a druga sprawa z tym wspomnianym synem Dona Charlesa, który tutaj też się wysunął przed szereg, no to jest jakaś w ogóle, nie wiem, no piętrowa bzdura, bo ja go pamiętam e, przecież jego ostatnią walkę w boksie, to był grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wtedy kiedy Lyndon Arthur przegrał rewanżowy pojedynek z Yarde przed czasem, no i tam też była ta kontrowersyjna walka Hamzy Shiraza z Bradleyem Skitem i gdzieś tam na undercardzie był właśnie pojedynek, on się nazywa George Fox, więc na pierwszy rzut oka może nie widać, że to jest syn Dona Charlesa, ale tak, tak jest. No i on wtedy został wyboksowany i przegrał do wiwatu właściwie z Kamilem Sokołowskim, z, więc na, na, Odbił się na naprawdę niskim poziomie od, od tego boksu zawodowego. Od tamtej pory nie wrócił do ringu ani razu. No więc teraz jeśli ktoś taki wychodzi i tutaj opowiada, co to on nie robi na ulicy, jaki to z niego nie jest twardziel, on, on przegrał właściwie każdą rundę wtedy z Kamilem Sokołowskim, więc naprawdę nie rozumiem tego i to absolutnie nie sprawia, że jakoś akcje Daniela Dubois w tym rewanżu rosną. To tylko pokazuje, że wokół kręcą się naprawdę dziwni i chyba przypadkowi ludzie.
No tak, tak, ale muszę przyznać, że jak tam przejrzałem trochę tych artykułów na temat właśnie tej konferencji, no to mniej więcej w taki sposób został potraktowany, że raczej, raczej to może nie wyśmiano, ale tak z przymrużeniem oka potraktowano, na pewno.
No ale nie możemy z przymrużeniem oka potraktować z kolei tego, co zaczęło się dziać także w wydaniu innego ciężkiego z Wysp Brytyjskich, bo zupełnie jak za magicznym zaklęciem, kiedy się pojawiło ogłoszenie tej walki, kiedy się tutaj odbyła konferencja, nagle ze swojej nory wydostał się Tyson Fury, już wrzucił tutaj z Sugar Hillem Stewardem filmik, że, że wracają do, do poważnych ćwiczeń, więc myślę, że tutaj powrót do boksu Tysona Fury'ego to jest, to jest kwestia czasu.
Just in the gym. Happened to bump into somebody you might know. We back.
You got it. You know what time it is.
You know what's coming.
Czy myśli pan, że jest coś w tym, że na przykład ta walka ostatnia Eubanka z Bennem sprawiła, że szanse na, na pojedynek Fury kontra Joshua wzrosły? Bo, bo trzeba sobie powiedzieć wprost, no, walka Eubanka z Bennem bez jakiegoś sportowego tła była wielkim wydarzeniem, więc tutaj jestem sobie w stanie wyobrazić, że nawet bez żadnego tytułu w stawce to będzie wciąż gigantyczne wydarzenie, pewnie jeszcze większe niż, niż walka Eubanka z Bennem.
Tak, po pierwsze, jak się y, słucha y, Tysona Fury'ego, co mówi, to trzeba brać pod uwagę, bo wiadomo, że on niczym jakiś, prawda, urodzony polityk zmienia zdanie y, y, i nagina do tego, co jest mu potrzebne, a uważam, że walka Fury Joshua po prostu chyba musi się odbyć. No i, tak, i, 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 i jestem przekonany, że za jakiś czas usłyszymy o tym, że już tam prowadzona rozmowa, a później wszystko się okaże, że Wembley czy ewentualnie, no bo on chyba nie ma innego miejsca lepszego na ten pojedynek. Wembley to jest miejsce wymarzone i może tam trzeba będzie dobudować trochę, jeszcze znaleźć na kilkanaście tysięcy miejsc, no, żeby tak przebić sto tysięcy i pójść w granicę jakiegoś rekordu, no bo to też jest zawsze się dobrze wtedy sprzedaje. No ale to oczywiście tak tytułem żartu. Natomiast tak, taki scenariusz, choć wydaje się na dziś mimo wszystko jeszcze dosyć karkołomny, jednak wydaje się bardzo prawdopodobny.
No bo oczywiście Fury w swoim stylu powiedział, że on wygrał przecież obie walki z Usykiem, więc, więc to zupełnie, że wszyscy o tym zapomnieliśmy, to jest, to jest chyba nasza wina, ale Usyk też zauważyłem, że w taki sprytny sposób zostawił tutaj otwartą furtkę do trylogii, bo powiedział właściwie wprost, można, można odnieść wrażenie, że zostały mu dwie walki w boksie czyli właśnie ten rewanż z Danielem Dubois i ta trzecia ewentualna, która może być trylogią albo z Anthonym Joshuą, albo z Tysonem Furym. Pytanie, kto, kto by taką walkę wygrał, jeśli ona by się w międzyczasie odbyła. I wydaje się, że to jest perspektywa całkiem no, biznesowo logiczna. I też no, pewnie, że chcielibyśmy obejrzeć walkę, nie wiem, z Agitem Kabayelem, ale no, z drugiej strony wiemy, że w takiej trylogii z Joshuą czy Furym no, pieniądze są x razy większe niż, niż w walce z Kabayelem do podniesienia, czy nawet z Parkerem, który przecież też na taki, na taki mistrzowski pojedynek zasłużył, więc to może sprawić, że tutaj zobaczymy całkiem ciekawe rozdanie w trakcie najbliższych, nie wiem, dwunastu piętnastu miesięcy na szczycie wagi ciężkiej.
Proszę zauważyć jedną rzecz, że jeśli też mówimy o Usyku, jaki on jest <laughs> łagodny, jakby chciał, jaki jest łagodny w stosunku do Dubois. No w ringu nie będzie łagodny, natomiast jest łagodny, bo przecież no, mógłby się trochę popastwić nad tą specyficzną chorobą, która dopadła w Rijadzie Dubois, który przecież to, to wtedy było tak jasne i tak czytelne, że po co mu jest ta zabawa, gdzie prawdopodobieństwo tego, że a nuż przegra walkę z Parkerem i to Parker będzie tym, który będzie miał prawo walki z Usykiem o wszystkie pasy, bo wtedy on będzie miał ten no jakby no w dużej mierze no jednak podarowany ten pas, bo przecież oddał ten pas yy, Usyk I B F-u, a później dostał się w ręce wprawdzie, no walczył z Hrgoviczem, wygrał ten pojedynek, no ale tak naprawdę gdyby wtedy okoniem stanęła cała grupa związana z Usykiem, to mimo wszystko nie wiem, czy by się zdecydowano, przecież to było przed rewanżem, prawda, z Tysonem Furym, czy to, czy to, czy do tego poszło, czy nie doszło. Nieważne. Mówiąc krótko, Parker został w tym wszystkim wykiwany, no taka jest prawda. Natomiast to też świadczy trochę o charakterze Dubois, jakby coś potwierdza. No. To nie była tam prawdopodobnie żadna poważna choroba, w ogóle może nie była choroba. No trudno w tym momencie jest to, ale jakoś wszyscy przeszli nad tym tak naprawdę do porządku dziennego. Był człowiek, miał walczyć, za chwilę gdzieś ściągnięto z Afryki, przywieziono ciubasem Bakole, który się fiknął kozła błyskawicznie, ale za to zarobił największe honorarium w życiu. No to jest wszystko. <laughs> Trzeba przyznać, że chwilami boks zawodowy jest zabawny.
Tak, jest, jest zabawny, jest absurdalny, ale na pewno jest kolorowy w ostatnich dniach i tych kolorów będzie przybywać w kolejnych tygodniach. To nasze takie szybkie pierwsze spojrzenie na walkę rewanżową Usyk-Dubois. Na pewno będziemy do tego wracać, bo, bo też to jeden z największych, no jedno z największych wydarzeń, jakie w tym roku w boksie dostaniemy, co do tego nie mamy wątpliwości. Bardzo dziękujemy za dziś i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia, do usłyszenia.